Cześć, witamy Was na osiedlu Bolko w pierwszym etapie. Zapraszamy Was na prezentację ostatniego wolnego mieszkania w pierwszym etapie. Ostatnie wolne mieszkanie ma 80 metrów i jest dwupoziomowe.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung.
Przedpokój, salon,
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
toaleta. W kuchni znajduje się piec dwufunkcyjny. W mieszkaniu znajduje się sterownik do ogrzewania podłogowego, ponieważ na całej powierzchni mieszkania mamy ogrzewanie podłogowe. Na drugim piętrze znajduje się pierwsza sypialnia z dużym tarasem.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Łazienka,
Didn't care that we weren't meant to be.
druga sypialnia
And I was yours. Take me back once more. Summer love, you go.
i trzecia sypialnia. Mieszkanie przekazywane jest w stanie deweloperskim, czyli takim jak Państwo teraz widzicie. W standardzie deweloperskim znajduje się ogrzewanie podłogowe na całej powierzchni mieszkania, wszystkie przyłącza wodkan oraz elektryczne. Mieszkanie dostępne od ręki. Projektantem osiedla Bolko jest znany projektant Meduza. Osiedle Bolko znajduje się w Bytomiu na ulicy Północnej 2B.
Osiedle stanowi zieloną enklawę Bytomia. Projektanci osiedla zadbali również o jego wygląd zewnętrzny i postawiliśmy na liczne nasadzenia. Na terenie obiektu znajduje się wygodny parking, plac zabaw oraz wózkownia. Tutaj możesz w spokoju odpoczywać z całą rodziną. Jeśli jednak mieszkanie 80 m² to nie jest mieszkanie, którego szukasz, chętnie przedstawimy Ci również ofertę mieszkań w etapie drugim osiedla Bolko. Teraz postawiliśmy na mieszkania, które kupicie od kawalerek aż do 98 m². Nowym rozwiązaniem jest również hala garażowa, w której wygodnie zaparkujesz swój samochód. Budynek będzie wyposażony w windę. Zakończenie prac zaplanowaliśmy na 2025 rok.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine.